Ty, pe, epilep, pe, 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 epilepsji dostanę.
<laughs> Tajfun Saigon. Aż odpalę sobie moje lampki.
Ej, Spociu, kierujesz nas dzisiaj, tak?
Na lidze mogę kierować, nie ma problemu, nie tutaj. Ty będziesz kierować moje dupsko tutaj.
Nie, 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 nie. Dobra, to ja tutaj, ty na lidze, okej?
Dobra.
Ja pierdolę!
Ale masz pałę.
Rozproszyłeś mnie. Dobra, dawaj to. Proszę. Oj. No, dziękuję, uwu! Ej! Przestań!
Biedny pingwin.
No dokładnie.
Nie, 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 nie kot, nie kot, nie kot.
Biedny kot.
Shiro, where from? Shiro, Sage, where from?
Z pizdy twojej matki.
Nie zaczepiaj mojej córki.
Powiedzieć, że z pizdy jego matki.
To nie twoja żona?
Nie, moja córka. Dziewczyna.
Kiedy chcesz seks?
Jezu, dziecko, opanuj się.
Jaki masz nick?
No wiem. Taki jak przegrałem zakład, a co? Co ma nikt do zachowania?
Dobra, nabiję twoją córkę na dark, dark webie, S z tobą.
<laughs> Chyba nie wiesz, co mówisz.
Jeśli jak będziesz szła do szkoły, to jutro jak będziesz szła do szkoły, jeszcze nigdy nie zobaczysz S?
Za chwilę możesz już więcej nie zagrać w tę grę S.
Czemu?
No możesz się za chwilę zdziwić, bo nie wiesz, co mówisz.
O, rel. Dobra, bo bana mogę dostać.
O, bardziej od rodziców niż od Riotu.
No czemu wy nic nie robicie?
Last player standing.
Grzeję ławę.
I so, you're stupid.
Na chuj ty do mnie po angielsku gadasz, jak ja ci po polsku odpowiadam, pajacu.
Match point.
Co ty mówisz, Afroamerykaninie?
Mocne słowa jak na trzynastolatka.
E, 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 mam czternaście, tak?
No to i tak wciąż za mało na tą grę, bo jest od piętnastu czy szesnastu.
To konto brata, więc no, bym się ucieszył, jakby dostał bana.
No w sumie za szerowanie konta jest permanentny ban. No, przeczytaj regulamin Riotu. Jak zakładasz konto.
Ja pierdzielę, ej, ale ty masz zajebisty, zarąbisty głos.
A teraz kurwa nagle miły.
Teraz się podlizuję.
A to twoja córka też nie jest za mała? Ej, a ty nie jesteś ziomkiem z Riotu? Bo na przykład brzmisz jakbyś, kurde, nie wiem. Ej, weź przyjmij, bo ja chcę z tym pogadać.
Attackers win.
Nie, nie przyjmę cię, za młody jesteś.
Dlatego się tak przymilał. Pomyślałem, że jesteś z Riotu.
Nie, no ale wiesz, no bez przesady, no kurde. Siedzi i obraża. Nikt do niego nic złego nie powiedział, a gościu się, nie wiem, napina.
O kurwa, aż broń wyrzuciłam.
Eee! To jest moje! Złodzieju! No.
We go! No.
We go!
No.
Myślałam, że byłeś chory.
No. No.
Mam.
No. Mm.
O mój spike, mój spike!
Masz to rozumiego człowieka w ogóle.
No ale nie miałem przewinąć grać, no.
Fuj!
A kto nie rozumie umiejętności Samiry?
Wiem, że jak ma eskę, to co chwilę ma ultę.
Strzela, kręci się, damage zadaje jak nienormalna.
To może nerd Magic odpalę, co? Okularki poprawię.
Ananas, szynka, mozzarella, papryka, o ty kurwo.
Tak chyba nie było w tekście.
Dobra, następna osoba, która śpiewa ananas, szynka, mozzarella, dostaje bana.
No, kurwa!
Ananas szynka.
Ananas szynka, mozzarella. Roll!
Zbanuj mnie teraz.
Bana dostajecie każdy po kolei.
No daj bana.
No daj.
Tobie mogę, Kazik. Mam lepsze, większe uprawnienia niż ty.
Możesz.
E, Uuu, no, typowa Samira.
O kurde. No spoko.
Nie?
Jesteś obrzydliwa. Boże, ile ja biję! Dobra, Ruta, kurwa.
Nie!
Z podsłuchu.
Wiecie, dlaczego lubię grać Fiddlestickiem? Bo mogę wszystkim ssać i nikt nie nazywa mnie gejem.
<laughs> Zadałam mu jeden damage. I on tak po prostu może, kurwa, wejść, to jest pojebane. Zostaw mnie, psychopato. No kurwa.
Ale hej, jeszcze mamy wieżę.
No zajebiście.
<laughs> Jest stabilnie.
Nie, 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 czemu do mnie?
Okay.
Widzę, że dzisiaj miło. Dzisiaj bez wyzwisk.
Tak, dziś jestem miły.
Aha.
Dziś jestem miły.
Aha.
Dzisiaj mnie nikt tu nie prowokuje.
Nas prowokują bez prowokowania na przykład.
<laughs> Kusi mocno.
Co cię kusi?
Żeby się wpierdolić.
Okej?
<laughs>
Okay? To dawaj, zaraz. No. Już? Tak? To było to?
On mi chciał tylko pomóc. Nie, moja śniegawa poszła w miniona.
No to było użyć jeszcze raz.
Ty faktycznie. Mówiłam, gracze ligi nie myślą.
Dobra, ja idę po itemek, jak chcę.
Kurwa!
<laughs> Ja tylko widziałam, jak tam podchodzisz.
Chciałam powiedzieć, że przejmujemy te krzaki.
Zły, że nie śmiesz, śmiesz.
Nie!
Nie, latarnia zniknęła akurat, kurwa!
Co robi twoja era?
Przyciąga, zadaje damage.
Nie! Przyciągnęli mnie i zadali damage. Nie
Dałeś,
Zapraszam do
mam R.
kurwa.
Bydgoszczy. Pasażer chciał jechać na gapę, nie miał biletu. Musiał wysiąść.
Nie no, ona mnie wyklika!
Szalona M L K.
Ale ten łysy jest na mnie napalony.
<laughs> Dam radę! Dam radę! Kurwa.
Patrz na tego łysego chuja zboczonego.
Flash się przydał.
No goni mnie cały czas.
Że lubi wpierdalać ryby.
Może mu się mój śledzik spodobał.
Czy ma taki fetysz?
Możliwe, że lubi chodzące ryby?
No.
Chciałabym zobaczyć chodzącą rybę.
Może lubi zapach śledzia.
No to widzisz.
No.
Znaczy teraz już nie chodzi, bo teraz leży.
Ogłuszył rybę.
Ruszenie karpia żyła.
Ty się przyszykuj, niedługo święta. Stary wróci z rybą.
<laughs> Spierdalaj, co?
<laughs>
<laughs> W wannie ci będzie pływał.
Już martwe przyjeżdżają.
Nie, no już.
No zawsze martwe przyjeżdżają, ewentualnie je dobija skurwysyn.
U mnie też.
Ku, ale mi wyjebał.
To jest z tym łysym nie tak.
<laughs> Kurwa, bez kitu.
Co on odpierdala?
Na, napalony jest.
Ja nie jestem rybą.
Ej, bo on mnie bije, ale jest napalony. Słyszał, że twój stary to wędka.
Poleciał na starego wędkarza.
<laughs> Ty się ciesz, że jeszcze ci pontona nie przyniósł do domu.
Dobra, ma, macie zadanie. O.
Dawaj.
Zabić łysego.
<laughs> Już nie żyję, nieważne.
Zaraz razem to nie powiem, co dostaniemy.
O nie! O kurwa! Dobra, nie ma ich tu.
O kurwa mać. A nie, nie.
Kurwa!
Dawaj, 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 dawaj!
Chodź tu, łysy!
I G G.
Spokojny team, nikt nie napisał S, Pupik Dedek.
Jest tu taki jeden, <laughs> co mógłby napisać.
Dwóch.
Czterech.
A, no to nieźle.
Czterech. <laughs> Nie kamieniara!
Kacpi to Cox.
Myślisz, że jest serio koksem?
Oni mają mojego maina.
Którego?
Rengar.
Tak myślałam.
Kiciągasz?
No.
Ja cię sun. Gdzie twoja godność? Chociaż jakbyś mi powiedział, że sami remainujesz, to wtedy.
Nie no, swoją godność zgubiłem na top lane.
<laughs> Jak się gra kamieniarą?
Nie wiem, kamienie rzucasz.
Quiszkę.
Wy musicie to serio wykarować. Znaczy Kacpi musi wykarować, bo...
No, Kacpi musi.
No mam multa.
Postawisz ścianę?
Gdzie?
Gdziekolwiek. Bijaj się.
Pa.
No i jazda, kurwa.
No gdzieś.
No i...
Sprowokowałaś mnie.
Następnym razem wyjdzie.
Sprowokowałaś.
No, za, za małe nóżki mam, za małe nóżki, ale za nóżki.
Robię ciula mnie z... Dobra, pa. Pyk.
Mhm.
Robię. O, o.
No, nice, nice, dobrze, dobrze.
<laughs> Weźcie mnie, zreportujcie.
Ile za coaching?
Wiesz co? Za darmo będzie.
No jaki tam są
Nie! Mamo!
O. Chciałam cię obronić i nawet nie musiałam, ale nawet jeżeli by trafiła, to i tak bym cię nie obroniła.
No. Trolujesz po prostu.
No teraz mam za szybkie nóżki, wiesz?
Ja ci grę kieruję, a ty co?
Przepraszam. Mogę coaching?
Mam większość killi w tej drużynie. Tak.
Okej, kiedy to mnie te...
To powiedz mi teraz, co mam zrobić, tak?
To tak. Robisz flash w nich i walisz klawiaturą w głowę.
A jak nie mam flasha?
No to śniegawa.
Zużyłam flesza, dobrze?
Dobrze.
O kurwa, to jest kot!
Gdzie?
<laughs> W krzakach był. Czemu coach mi nie powiedziałeś?
No bo musisz sama się rozglądać, oczy dookoła głowy, rozumiesz?
No ale ja właśnie nie potrafię, musisz mi jeszcze nakierować, jak to się robi. Musisz mi pokazać, jak się...
No, jak masz zamknięte oczy, nic nie widzisz, jest ciemno, no nie? To musisz zrobić coś takiego, takie otworzyć jedno oczko, no.
Znaczy, mam otwarte, ale mam czarny monitor, wiesz?
A, to musisz włączyć monitor, podłączyć go do komputera.
Jak to się robi?
Coach przy okazji informatyk, nie?
No szybko. Jak nie działa, to włącz i wyłącz.
No spoko.
Nie ma sprawy.
Czekaj, zapiszę taką radę, pewnie się przyda na przyszłość. Dasz autograf, ja fan.
No, pewnie.
A dodasz do znajomych na Discordzie?
W ogóle ja się chciałam poskarżyć.
Jasne, nawet możemy na rozmowę.
Ja zapytałam się ciebie o Discorda i mi nie podałeś.
Bo masz dwanaście lat.
O kurwa, proszę, obrona!
Kacpi może da coacha.
O kurwa! Żyję.
Ale ty brzydko mówisz.
Przepraszam, ale ja umarła, coach!
Trolujesz. Dobra, pato. Puh, e, nie wsiadłam!
Chodź tu.
Dobrze, jedziesz, jedziesz, dobrze.
Widzisz, to wszystko dzięki coachingowi.
Wzięłam.
Bustniesz trochę?
A mogę... Mogę dostać coaching na Talii?
<laughs> Musisz mnie prześladować?
So cover me.